Bonjour mes amis, natomiast ten dzień jest daleki od dobrego po tym, co wczoraj wydarzyło się w meczu Monaco-Marsylia. Od tego zacznę. Temat miał być zupełnie inny, bo miałem mówić o, również o Monaco i, i Marsylii, natomiast w kontekście ich potencjalnego przejęcia przez Arabów z, z, z Arabii Saudyjskiej. Natomiast nim do tego, no trzeba powiedzieć to, co się wczoraj wydarzyło. Mecz Monaco-Marsylia, derby, bardzo ważne spotkanie kibicowsko, ale też jeśli chodzi o, o tabelę. Mecz zaczął się najgorzej jak mógł. Już siódma minuta, Ben Yedder fantastycznie wykończył akcję i w ogóle ten tercet Akliusz, Ben Yedder i Gołowin świetnie ze sobą współpracował. Marsylia zupełnie nie potrafiła znaleźć metody na, na zatrzymanie. Chwilę potem czerwona kartka dla Guillermo Maripana. Wydawało się, że to jest ten moment, że Marsylia na pewno odrobi straty i może nawet wygra. Przecież grali na, na swoim stadionie, którym, na którym w tym sezonie akurat dobrze sobie radzą, nie tak jak to miało miejsce w poprzednich latach. Natomiast no, ta gra wyglądała bardzo słabo, zupełnie nie było widać tej przewagi liczebnej, ale udało się jednak zremisować jeden na jeden, niezawodny w ostatnich tygodniach Aubameyang, dość przypadkowo, dość szczęśliwie, ale po interwencji V A R okazało się, że nie było tam spalonego, bramka została uznana. Natomiast nim sędzia Willy Delajod gwizdnął po raz ostatni w pierwszej połowie, kolejna strata Marsylii. Tym razem była to strata właśnie strzelca poprzedniego gola, czyli Aubameyanga. Błyskawiczna kontra, fantastycznie wykończona akcja przez Akliusza i tak jak na naszym Discordzie dużo oczywiście było ataków względem Balerdiego, bo to jest taki łatwy cel. Nie oszukujmy się, zawodnik, który bardzo często zawodzi, który, który popełnia błędy. Tutaj też była taka, taką można zrobić stop klatkę, kiedy on zamiast kryć Akliusza zupełnie jest odwrócony w innym, w innym kierunku, nie kontroluje tego, jak jest ustawiony zawodnik. Natomiast, tak jak mówię, Balerdi to jest łatwy cel, a tak naprawdę wina za, za stratę tej, tej bramki ponosi Aubameyang, bo to on stracił piłkę. A druga sprawa, że potem przez siedemdziesiąt metrów można było tę akcję, tak jakby trzeba było tę akcję zatrzymać, tego faktu nie było. Więc był Wynik dwa jeden dwa dla, dla Monaco do pierwszej, do końca pierwszej przerwy. Natomiast Balerdi, tak jak mówiłem, łatwy cel. Popełnił błąd oczywiście przy, przy tej drugiej bramce, natomiast to, co zrobił w drugiej połowie, to jak huknął zza pola karnego, no nikt się tego nie spodziewał. Zdecydowanie nadrobił, chyba nawet z nawiązką to, co, co, co popełnił ten, ten błąd w pierwszej połowie. Fantastyczne uderzenie z trzydziestu metrów, bez szans bramkarz. No i przechodzimy do naszego bohatera z dzisiejszego odcinka, z pierwszej części tego odcinka, czyli Vitinha. Nie wiem, czy kojarzycie, jest to rekordowy transfer Marsylii, trzydzieści dwa miliony za, za chłopaka, który miał pół sezonu dobrego w Bradze. Oczywiście władze Marsylii mówiły, że to jest wielki talent, że to jest zawodnik, który troszkę potrzebuje czasu i na pewno sobie poradzi, na pewno będzie tym grand attaquant, którego od lat w Marsylii poszukują. Nie był nim Milik, nie był nim <laughs> Mitroglou, Germain i tak dalej, więc od wielu lat, tak naprawdę od czasów Gomisa, od czasów Gignaca czekają w Marsylii, czekamy w Marsylii na tego wielkiego napastnika, który spełni nasze nadzieje i już szczerze mówiąc możemy z pełną pewnością powiedzieć, że tym napastnikiem nie będzie Vitinha. Tak jak mówiłem, mówiono o tym, że, że trzeba trochę mu dać czas i wydaje się, że on, spra- on sprawia taką, sprawia wrażenie sympatycznego chłopaka na zewnątrz, zawsze uśmiechnięty, mówi już dość pokracznie, ale stara się mówić po francusku, więc takie nastawienie względem tego, jakim on jest człowiekiem, czy, czy jest zaangażowany, czy nie, to jest oczywiście pozytywne. Tego mu nie można odmówić. Natomiast to nie jest, to napastnika nie, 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 nie kupuje się po to, aby, aby robił dobre wrażenie poza boiskiem, tylko żeby był skuteczny. A jeszcze nim stała się ta kuriola-, kuriozalna sytuacja z ostatniej minuty, no to trzeba powiedzieć, że on cały sezon zawodzi. Czekano na niego, dano mu szansę, bo on przychodził zimą zeszłego roku. Ten pierwszy okres nie był, nie był dobry, marnował sytuację na potęgę, ale tak jak mówię, słuchano, wsłuchano się w słowa Longorii, wsłuchano się w słowa Ribalty, żeby dać mu troszkę szansy. Natomiast od tego sezonu już nie można było czekać i on cały czas popełnia te same błędy. Dochodzi do sytuacji, natomiast jest niezwykle drewniany. Piłka odskakuje mu, marnuje sytuację na potęgę i właśnie przechodząc do tego, co się stało w ostatniej minucie, jeszcze nim, nim ta akcja w osiemdziesiątej szóstej minucie była druga czerwona kartka, w konsekwencji za dwie żółte dla Denisa Zakarii. No i się wydawało, że ostatnie pięć sześć minut to jest idealny moment, żeby zaatakować. Natomiast Marsylii niewiele w tym meczu wychodziło. Do pochwały na pewno Luis Enrique wracający. Natomiast jeśli chodzi o, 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 tą, o tą już końcową sytuację, doliczony czas gry, ostatnia akcja w meczu, bardzo dobre dośrodkowanie z prawej strony. No i do piłki dochodzi Vitinha, mają na trzecim, może czwartym metrze. No i co? I klasyczny Vitinha, pusta bramka. Nie wiem, jak to ocenić, nie wiem, jak to jest możliwe, że on nie trafił. Natomiast taki jest efekt, że zamiast trzech punktów i odblokowania się, dania nadziei, mimo tego, że poprzednio w tym meczu samym też miał kilka dobrych okazji, które marnował, to jakby strzelił tego gola, to każdy by mu za- zapomniał te wcześniejsze błędy. A tak nie dość, że mu zapomniano, to tak naprawdę jest teraz na niego ogromny atak i wydaje się, że słuszny, no bo w takich sytuacjach klasowy napastnik, który jest wart trzydzieści dwa miliony, to znaczy nie jest wart, tylko za tyle za niego zapłacono, nie może marnować. Z kolegami z O M Varsovii robiliśmy sobie nawet taki ranking najgorszych napastników w dekadzie i Vitinha niestety wychodzi na czoło. Trzy oddechy wzięte, koszulka zmieniona, tło zmienione, można przejść do głównego tematu i wydaje mi się, że to będzie ciekawy temat, bo związany z, tak jak poprzedni, i, i z Monaco, i z Marsylią. Natomiast jeśli chodzi o przejęcie, bo dość niespodziewanie gruchnęła wiadomość, że właściciel, częściowy właściciel, o czym będzie też później, właściciel Monaco, pan Rybołowlew, ma zamiar opuścić klub. Przejmował go w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy Monaco było w drugiej lidze, na dnie drugiej ligi. Nie dość, że awansował, pamiętny sezon z Claudio Ranierim, odbudował ten klub, wygrał nim, z nim mistrzostwo w dwa tysiące siedemnastym roku, więc naprawdę ma dużo zasług. Natomiast ostatnie lata jest to troszkę stagnacji, brak sukcesów mimo wydawanych dużych pieniędzy, więc jest ponoć z jego strony chęć wyjścia. Czy jest to związane z wojną i, i z tym, że, że część, czy może książę Albert i, i władze Monaco chcą pozbyć się wpływów rosyjskich u siebie? No nie wiadomo, to, to oczywiście tego, tego o tym się nie, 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 nie przekonamy. Natomiast ponoć ma być chęć przejęcia klubu Monaco po Rybołowlewie z rąk Saudów. Saudowie, którzy oczywiście rozwijają swoją ligę, natomiast pamiętają o tym, że na starym kontynencie są ciekawe projekty do przejęcia, do rozszerzenia swoich wpływów. Tak było choćby przecież z, New, z Newcastle United. Teraz właśnie mają być ponoć zainteresowani przejęciem A S Monaco. I zastanawiając się nad tym ruchem, zrobiłem sobie taką listę plusów i minusów, co może skusić, a co może zniechęcić Saudów, jeśli chodzi o przejęcie A S Monaco. No to z plusów na pewno to, że to jest raj podatkowy. Wiemy, że tam są specjalne forma rozliczeń, na przykład zawodnicy z zagranicy nie płacą w ogóle podatków w, w Monako. Jest to również jeden no, chyba z takich najbardziej prestiżowych, kultowych miejsc na świecie, więc taka otoczka blichtru na pewno może skusić Saudów. Kolejnymi plusami może być to, że to jest klub mimo wszystko już poukładany. Tak jak mówiłem, nie jest, nie ma sukcesów może w ostatnich latach, mimo sporych nakładów finansowych, ale, ale ten klub przez te ostatnie lata został poukładany, ma pewne struktury, mimo tego, że troszkę tam zmian jest ostatnio, jeśli chodzi o dyrektora sportowego, jeśli chodzi o, o trenera, natomiast no, jest to klub strukturalnie poukładany, w którym nie trzeba wielu rzeczy zmieniać. No i taki ostatni plus, który też będzie równocześnie minusem, to jest brak kibiców. Będę później mówił o, o Marsylii, natomiast tutaj ten brak kibiców jest plusem z tego względu, że nie będzie trzeba prowadzić jakichś tam przepychanek z kibicami, czy, czy słuchać ich, ich wyzwisk. Wiemy, że no, Monaco nie ma wielkiego potencjału kibicowskiego, nie ma tam potencjału na, na, na sport i takiej mody na sport, więc tam kibiców jest na meczach niewiele, najgorsza średnia w całej ligę. No i przechodząc do, do minusów, to właśnie również brak kibiców, czyli brak bazy takiej kibicowskiej, która by wspierała klub, mało zaangażowane osoby wokół, wokół klubu właśnie w promocję tego, tego zespołu. Nie, nie, nie ukrywamy, że nawet, nie ukrywajmy, że nawet jeśli w momencie, kiedy były te sukcesy, to Monaco samych Francuzów czy, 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 czy Monakijczyków średnio interesowało. To nie było wielkiego przełożenia na, na wypełniony stadion Ludwika drugiego. No i takim kolejnym dość istotnym, wydaje mi się, że minusem jest fakt, że nie będzie do przejęcia sto procent udziałów w klubie, tylko sześćdziesiąt sześć procent, bo trzydzieści trzy procent klubu jest, udziałów klubu jest w rękach pałacu, czyli rodziny książęcej z, z księciem Albertem na czele i przez ostatnie lata było wiele takich sytuacji, gdzie no władze troszkę się ścierały, władze klubu z, z, z właśnie z księciem Albertem, jeśli chodzi o wizję klubu, o to, gdzie on ma zmierzać. Pałac posiada trzydzieści trzy procent, więc jest to no, dość sporo i trzeba układać się z nimi, jeśli chodzi o to, co, co się dzieje na co dzień w klubie. Więc podsumowując, wydaje mi się, że to nie jest jednak najciekawszy projekt, który, którym Saudowie mogliby się zainteresować, bo tak jak mówię, ten jeden minus, czyli brak tej otoczki, chyba jest decydujący, bo, bo ciężko zrobić tam klimat na, na sport, na piłkę nożną Monaco, więc możemy przejść do drugiego klubu, którym też Saudowie, i tu jest ta, to zainteresowanie od no, już paru ładnych lat, tak naprawdę co roku mówi się o tym, że właśnie Arabowie chcą przejąć Olympique Marsylia i tutaj jest dużo szersza, dużo bardziej skomplikowana sytuacja, bo Frank McCourt jest władzy, ma, posiada udziały w, w Marsylii od dwa tysiące szesnastego roku i on oczywiście mówił o tym wielkim O M Champion czy O M Champions projekcie, który ma doprowadzić do, do kolejnego zwycięstwa w Lidze Mistrzów, o tym, że to jest projekt pokoleniowy, że on sobie nie wyobraża, że ten klub ma sprzedać, bo chce, żeby jego dzieci, jego wnuki cały czas miały udziały w tym klubie. Natomiast to wiadomo, że to jest takie amerykańskie gadanie pod publiczkę. I co mogłoby skusić Saudów do przejęcia Marsylii? Na pewno jest, jeśli chodzi o plusy, no to jest ta właśnie otoczka, której brakuje w Monako, kibicowska. To jest plus i również minus, bo wiemy, sześćdziesiąt tysięcy średnia praktycznie co, co mecz, wielka baza kibiców, niesamowite emocje na stadionie, jeden chyba z najlepszych stadionów pod względem kibicowskim w Europie. Natomiast trzeba pamiętać, że to jest też ogromny minus. Niedawne wydarzenia związane z Fabio Grosso ranionym przed meczem. Pamiętamy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podpalenie w ośrodku treningowym w Comondry, więc to jest wielki plus, ale również wielki minus, bo nigdy nie wiadomo, jak kibice Marsylii zareagują. Oni zawsze mają problemy, oni zawsze mają oczekiwania dużo wyższe niż aktualne możliwości zespołu i klubu. Takim kolejnym plusem wydaje się chęć rozpoczęcia biznesu na szeroką skalę z marsylskim armatorem, firmą, która jest trzecia, czwarta największa na świecie C M A C G M, której właścicielem i założycielem był Jacques Saadé, Libańczyk z pochodzenia, Natomiast później już oczywiście osiedlony w, we Francji, w Marsylii. Już nieżyjący właściciel zrobił naprawdę potęgę, jeśli chodzi o, no, o przewóz i jak nawet przechodząc się po, po Starym Porcie czy w okolicach Starego Portu, to wszędzie widać tę, tę, tę nazwę C M A C G M, pełno kontenerów wokół, więc naprawdę jest to gigant, który mógłby spokojnie przejąć sam, samą Marsylię. Oni mają obroty na poziomie kilkunastu miliardów euro rocznie, więc takie przejęcie klubu to, to za przeproszeniem dla nich splunięcie. Natomiast oni też są bardzo wyważeni. Oni tak krok po kroku, bardzo spokojnie przechodzą i wchodzą do, do, do Marsylii. W ostatnich latach znaleźli się na, na koszulkach, stali się jednym z głównych sponsorów, natomiast jeszcze do przejęcia daleko. I, i były takie teorie, że oni właśnie czekają na krok ze strony Saudów i współpraca między właśnie tym wielkim armatorem a Saudo, Saudami miałoby wprowadzić nowe władze i sprowadzić właśnie ten, ten klub na nową ścieżkę po Amerykaninie McCourcie, więc to jest na pewno ciekawe, że, że właśnie taka zależność między jedną firmą a, a rodziną królewską miałaby doprowadzić do tych zmian w Marsylii. No i mówi się, że w momencie przyjścia Saudów i praktycznie nieograniczonego budżetu miałby do Marsylii wjechać Zinedine Zidane. Ponoć on nie przyjmuje ofert żadnych klubów, czekając właśnie na przejęcie swojego klubu z miasta rodzinnego, z którym jest blisko, o którym mówi bardzo dobrze, natomiast nigdy też oczywiście w nim nie grał. Ale, ale kibice Marsylii i ponoć sam Zinedine Zidane bardzo czekają i chcieliby to zrobić, tylko nie w tym momencie, bo w tym momencie nie ma projektu sportowego, projekt sportowy jest bardzo umowny, od sezonu do sezonu prowadzony przez Longorię w sposób bardzo chaotyczny, więc nie dziwię się, że Zidane nie chcia, nie chce w tym momencie przechodzić. Dla niego tak naprawdę tutaj nie byłoby możliwości rywalizowania na równym poziomie z P S G. A jeśli przechodzimy do P S G, to jest kolejny plus i kolejny atut, jeśli chodzi o przejęcie klubu przez Saudów, no bo byłaby ta walka między O M a P S G, czyli Saudowie kontra Katarczycy. To jest dla nich bardzo istotne. Wiemy, jak to geopolitycznie wygląda, jak ta walka od wielu lat wygląda, więc to jest kolejny plus, który, który by mógł nakręcić taką modę na, na Ligę Francuską i mm, dla mnie jako kibica Marsylii ja jestem tak troszkę pomiędzy, bo z jednej strony chciałbym, żeby liga się rozwijała, a, a przyjście Zidana, przyjście gigantycznych możliwości finansowych jest, jest kuszące, bo raz byłaby ta walka może między Enrique, jak jeszcze zostanie na kolejne lata w P S G, a, a z Zidanem, to by było na pewno coś nieza-, niezwykłego. W końcu byłaby, byłby klub, który finansowo miałby możliwości rywalizacji z P S G. I, i myślę, że byłaby może nie jakaś wielka, ale na pewno jakaś moda na Francję, moda na, na, na oglądanie i śledzenie tej ligi. Natomiast no oczywiście to są brudne pieniądze, to są pieniądze, których kibice, część kibiców nie chce. I to jest na pewno rzecz, która też mnie odstrasza, te, te, te brudne pieniądze, ta, ta cała rzecz, która się nie dzieje w sporcie, a poza sportem w, w samym, w samym kraju, więc mam problemy, czy, czy jestem za, czy jestem przeciw. Natomiast no, widzę ogromne możliwości za tym idące, więc też jestem ciekaw, jak wy to widzicie, czy, czy Marsylia, czy Monaco, czy w ogóle Saudowie byliby zainteresowani przejęciem któregoś z klubów Ligi Francuskim i wej- francuskich i wejściem w rywalizację z P S G. Dajcie znać, co o tym myślicie, a my słyszymy się już niedługo. À la prochaine.